Witam, nazywam się Jacek Juchniewicz, gospodaruję w miejscowości Ulkowy koło Gdańska, prowadzę rodzinne gospodarstwo rolne. W tym roku zasiałem dziesięć hektarów grochu i teraz zastanawiam się nad zwalczaniem chwastów. Uprawą grochu zajmuję się od pięciu lat i wiem, że pierwszą ważną kwestią jest zwalczanie chwastów. Wiem, że macie na to odpowiednie środki, chciałbym się dowiedzieć o nich czegoś więcej.
Domyślam się, że chodzi o herbicyd doglebowy Bandur sześćset S C. W takiej uprawie jak groch należy wykorzystać pełne uwilgotnienie gleby, żeby wykazać wszystkie zalety tego produktu.
Czarku, na czym polega przewaga odchwaszczania środkiem doglebowym?
Zabieg doglebowy traktujemy jako podstawę ochrony, gdyż eliminuje on wszystkie chwasty, zanim staną się konkurencją dla rośliny uprawnej. W większości z nich, Jacku, w ogóle nie zobaczysz. Tak działa po prostu aklonifen, który znajduje się w bandurze.
Czarku, a które chwasty najlepiej zwalcza ten środek?
Bardzo trafne pytanie, bo zwalcza chwasty te, które masz z nimi tutaj na tym polu problem, czyli komosa, szarłat szorstki, chwasty z rodziny kapustowatych, czyli samosiewy rzepaku, gorczyca, tobołki, taszniki, też zwalcza przytulię czy niezapominajkę oraz mak.
A chwasty jednoliścienne?
Na pewno bardzo wrażliwa jest chwastnica jednostronna i wiechlina roczna.
Czy ten herbicyd można stosować w innych uprawach? Chciałbym wiedzieć, w których.
Tak, możesz stosować w innych uprawach. Tutaj na pewno Cię zainteresuje, bo jest zarejestrowany w ziemniaku, który Ty też sadzisz, ale także jest zarejestrowany w innych bobowatych, czyli bobik i soczewica. Jest w warzywach zarejestrowany oraz w ziołach i co ciekawe też ma rejestrację w słoneczniku. To pokazuje, że ten produkt jest bezpieczny dla upraw następczych i na przykład po grochu możesz zasiać na jesieni zboża ozime.
Czy Bandur ma jakieś szczególne wymagania, jeżeli chodzi o sposób i termin stosowania?
Najważniejsze jest to, żebyś zastosował go posiewnie lub do trzech dni przed wschodami. Zarejestrowana dawka wynosi trzy litry na hektar, ale możesz tą dawkę modyfikować. Na stanowiskach lżejszych nasze zalecenia to dwa litry, a na stanowiskach mocniejszych dwa i pół litra na hektar.
A czy są jakieś inne opcje odchwaszczania grochu?
Tak, są inne opcje odchwaszczania grochu. No, możesz zastosować produkty o działaniu powschodowym, ale musisz uwzględnić tutaj przebieg warunków pogodowych, wiatr, opady, temperaturę i to są bardzo mocne ograniczenia. Zabiegi nalistne zdążysz zawsze wykonać. Mogą one pełnić rolę uzupełniającą lub korekcyjną.
No dobrze, to ja w tym roku odchwaszczanie grochu zacznę bandurem.
Bardzo dobry wybór.